Przed nami okres świątecznych zakupów. Jest to okres żniw dla sprzedawców, ale nie tylko. Wszyscy ruszamy polować na świąteczne prezenty, ale w tym tłumie nie tylko my polujemy. Polują też kieszonkowcy, a polują na nasze zegarki, telefony, portfele i torebki. To jest mój kumpel Y. Y jest iluzjonistą i co prawda nigdy nikogo nie okradł, ale ma dwa bardzo ważne dla kieszonkowca atrybuty. Bardzo szybkie i sprawne dłonie oraz umiejętność kierowania uwagą. Poprosiłem go o pomoc, razem pokażemy Wam, jak ustrzec się przed problemem, który może dotyczyć nas wszystkich. W ostatnich latach dochodzi do średnio stu osiemdziesięciu tysięcy przestępstw kradzieży rocznie, jedna co trzy minuty. W tym od trzech i pół do czterech i pół tysiąca kradzieży kieszonkowych. Ich wykrywalność mieści się w zakresie od czterech i pół procent aż do siedmiu procent, a najwięcej przypada ich na grudzień. Ale nie każda kradzież jest przestępstwem. Aby kradzież została zakwalifikowana przez policję jako przestępstwo, wartość skradzionych dóbr musi przekroczyć pięćset złotych. Jeśli nie przekroczy tej wartości, wtedy zostanie uznana jedynie za wykroczenie, a złodziejowi zostanie wypisany mandat. Kieszonkowców, zwanych w policyjnym żargonie również doliniarzami lub rzadziej krawcami, grasuje w Warszawie według nieoficjalnych danych około kilkudziesięciu. Jeden doliniarz w trakcie swojego dnia pracy jest w stanie obrabować nawet kilkanaście osób.
Chciałbym, żebyś powiedział dowolną kartę.
Piątka tref.
To nie była piątka tref tutaj, ale spokojnie, nie szkodzi. To była twoja karta. To nie ma znaczenia. Teraz to, co robię, to próbuję e, troszeczkę twoją uwagę rozproszyć, namieszać ci w głowie.
Namieszać w głowie.
Zobacz, jeżeli weźmiemy twoje dłonie, weźmiemy szóstkę, to nie użyjemy jej tylko jako kawałka papieru, no nie?
Mhm.
Możemy złożyć ją na cztery części i włożyć do twojej prawej dłoni, no nie? Trzymaj mocno, zaciśnij, jesteś silny, jesteś mężczyzną, nie? Zaciśnij drugą dłoń na płasko, palce w ten sposób, żebyś mógł e, czuć, że tam jest troszeczkę miejsca, nie? Mhm. Ale chciałem, żebyś skupił się na szóstce, tak? Jeżeli skrzyżuję ci dłonie w ten sposób, to w której dłoni, w prawej czy w lewej jest szóstka? Mimo tego, że prawa jest po lewej.
Prawej.
Prawej, no ale jest po lewej stronie, nie?
Czyli w lewej.
Czyli w lewej. Czyli w prawej czy w lewej? To jest ten moment, w którym udowadniamy, że mężczyznom też się mylą kierunki.
No w lewej.
Ale słuchaj, jeżeli bym po prostu poprosił cię, żebyś roz- rozłożył ręce w ten sposób, to chciałbym, żebyś trzymał, trzymał, wyciągnij rękę mocno z kartą, możesz opuścić drugą rękę, śmiało. E, chciałbym, żebyś e, powiedział mi, czy poczułeś, jak traciłeś swój telefon? Nie poczułeś, jak traciłeś swój telefon?
Nie.
Trzymaj rękę, nie, nie sprawdzaj. Dotknij lewą ręką w kieszeni, w której masz telefon. Lewą. Dziś już nawet ręce ci się <laughs> zaczęły mylić. Słuchaj, e, jeżeli nie poczułeś, jak straciłeś telefon, to dobrze, dlatego że wciąż go tutaj masz, no nie?
Zgadza się.
Sięgnę do twojej kieszeni, jeżeli sięgnę tutaj, ale to dlatego, że tak naprawdę chciałem ukraść twój portfel, no nie? Więc zobacz, czy masz, masz portfel?
Portfela?
Zobacz, portfel, gdybym chciał ci, zobacz, gdybym chciał ci ukraść portfel, to byłoby niemożliwe, no bo wiadomo, trzymasz go tutaj, czujesz, przecież czułbyś, nie, że, że chcę ci ukraść portfel, no nie?
Portfel jest. Czułbym.
Więc dlatego spróbuję go włożyć do, do tej kieszeni i byłoby łatwiej, bo ona jest zewnętrzna, bo tą rękę masz zablokowaną, tak?
Mhm.
E, więc powiedz mi, czy poczułeś, jak ukradłem ci portfel?
Nie, ale nie mogę znaleźć telefonu.
No właśnie, poczekaj, to poczułeś, jak ukradłem ci telefon, nie?
Nie poczułem, ale zorientowałem się, że go nie ma.
Zobacz, zobacz, zobacz. Nie masz telefonu.
Ty masz dwa zegarki.
Ja mam dwa zegarki. To jest prezent dla ciebie. Otwórz rękę. I to jest twoja piątka trefl.
Piątka tref.
Masz portfel, masz zegarek, masz telefon. Karta zamieniła się w twoją. Czyli tak odwróciłbym twoją uwagę, żeby móc e, ukraść. Tylko oczywiście wiesz, jaka jest różnica między iluzjonistą, który pokazuje, jak okradać po to, żeby też troszeczkę ustrzec innych, a tym, jak ktoś kradnie?
Jeżeli wchodzimy tutaj w taką bardzo personalną, taka, że widzę twoją twarz.
Twarz, twarz, tak.
Zgadza się.
Ale gdybym tak naprawdę... Czujesz, że wszystko masz. Masz portfel, nie? Masz, masz zegarek, masz wszystko masz, tak?
Wszystko jest.
A widzisz, to robią złodzieje. Prawdziwy magik nie kradnie niczego poza kartą płatniczą.
Faktycznie.
Wypychasz tutaj palcem pasek.
Aha.
Wiesz co, to jest taka metoda troszeczkę małych kroków, bo gdybym to robił jedną ręką, to nie jestem w stanie wszystkiego z jednej pozycji zrobić, więc puszczam go w ten sposób.
Jasne.
On nie jest poluzowany, ty nie poczujesz, bo on jest cały czas zapięty, nie?
Tak, bo cały czas trzyma go,
Cały, cały czas jest zapięty. Wtedy drugą ręką łatwiej byłoby go otworzyć. Kiedy on się już otworzy, tak? To tak naprawdę masz już pozycję, w której bardzo łatwo jest ściągnąć zegarek, ale jeszcze trzymasz, żebyś czuł i też
żebym cały czas czuł nacisk zegarka, który on zawsze powoduje na nadgarstek.
zaraz, zaraz przed zdjęciem jeszcze dociskam, żeby bardziej on jakby, wiesz, odkształcił się na twojej dłoni. I tutaj jest istotne, że jak ściągam, to nie puszczam tego paska, bo gdybym go puścił, to on by się mógł znowu zaczepić o dalszą dziurkę.
Jasne. Jasne.
Więc staram się go trzymać, kiedy, kiedy będę ściągał, po to, żeby... Tutaj, w ten sposób.
Aha.
Po to, żeby on mi nie wpadł w tą dziurkę i wtedy ściągnąć. Wyobraźmy sobie, że na przykład ta karta jest kawałkiem gazety, tak?
Mhm.
Albo mapą. Ja bym cię poprosił, żebyś wskazał mi drogę, gdzie tutaj ja bym mógł trafić do najbliższej, wiesz, biblioteki.
No dobrze, więc załóżmy, że...
W tym momencie mam naturalnie przysłonięte do tego, żeby tutaj sięgnąć.
Tak, i w momencie, kiedy ja podnoszę rękę, też marynarka zaczyna się wykrzywiać i, i, i pojawia się miejsce.
Tak. Twoja uwaga jest tutaj. Tak. I ja mam portfel.
I faktycznie tego nie poczułem.
I to jest, i to jest o tyle dobre. Oczywiście, wiesz, dwoma palcami trochę tam zręczności to wymaga, ale o tyle to jest dobre, że zobacz, gdy ja cię zapytam o drogę tutaj i wyciągnę ci, o, dziękuję panu bardzo, ja już idę, ty już ty nigdy nie widziałeś mojej twarzy.
No, no.
Co sprytniejsi złodzieje podmieniają portfel na przykład na kawałek zwiniętej gazety, tak abyś bardzo długo nie poczuł, że czegoś brakuje w twojej kieszeni.
Dzięki za oglądanie, mamy nadzieję, że będziecie teraz bardziej uważni.
I nie dacie się okraść.
A jeżeli chcecie zobaczyć cały fragment, w którym okradam Pawła z jego pieniędzy i kosztowności, to koniecznie wbijajcie, klikając gdzieś tutaj w link albo w link w opisie.
Subskrybuj Dla Pieniędzy i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Zapraszam do współpracy komercyjnej na współpraca małpa abstra kropka t v. Zachęcam też do wypełnienia ankiety. Pomoże nam ona stworzyć jeszcze lepsze treści dla Was.